Cześć! Słuchajcie, Mistrzostwa Świata w strzelectwie dynamicznym IPSC Actioner już za nami. Niestety jednak nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak chłopakom poszło. Mam nadzieję, że dobrze. Jestem przekonany, że naprawdę dobrze. Natomiast na moment, w którym nagrywam ten film w mojej czasoprzestrzeni, do tych zawodów został jeszcze mniej więcej tydzień. Walczymy zawzięcie. Ja przygotowuję sprzęt, jakby nie patrzeć, <laughs> reprezentacji Polski do udziału w Mistrzostwach Świata. Wow, to <laughs> trochę to do mnie jeszcze nie dotarło. A chłopaki zawzięcie ćwiczą dzień w dzień. Jeśli chodzi o ich klamki, no to staram się wam na bieżąco pokazywać wszystko. Był custom dla Krzysztofa Sanecznika, była jego boczna klamka, była openówka Cichego, jego drugą klamką będzie, cóż, moja klamka, była zapasówka Jędrzeja Sztandery, a jego główny pistolet widzieliście u mnie już jakiś czas temu. Natomiast jeśli chodzi o całe to actionerowe, AWF-owe środowisko, jest jeszcze jeden zawodnik, który jakimś cudem przez te wszystkie lata się uchował i którego klamka jeszcze przez moje rączki nie przeszła. I to właśnie dla niego pistolet dzisiaj wam pokażę. Nie złożę, a pokażę, bo już go złożyłem. Sprawa jest trochę skomplikowana, wszystko było mocno z doskoku i z mojej perspektywy troszeczkę z zaskoczenia. Natomiast jednak myślę, że mimo wszystko podołałem i udało mi się złożyć naprawdę fajny pistolet. Dla wyjątkowej persony. Dla osoby, bez której Actioner w Polsce jestem przekonany, żeby nie istniał. Dla Rafała Tomanka, czołowego polskiego zawodnika, który wielokrotnie zdobywał wysokie miejsca na międzynarodowych zawodach, który jest sędzią IPSC, instruktorem strzelectwa, no i właśnie wieloletnim zawodnikiem. W dodatku strzela w dość specyficznej klasie sprzętowej, a więc w klasiku, który wymaga użycia jednej konkretnej konstrukcji, konstrukcji kultowej, a więc rzecz jasna 1911. Tak więc dzisiaj wracamy do korzeni, ale w troszeczkę bardziej customowym wydaniu. Pistolet już złożony i ogarnięty prezentuje się w sposób następujący. Jak wspomniałem, składałem go mocno z doskoku, mocno niespodziewanie, ponieważ faktycznie umawiałem się z Rafałem, że kiedyś tam przejrzę te jego wszystkie części, których ma sporo, coś tam dokupimy, no i coś mu faktycznie złożę, bo póki co praktycznie zawsze strzelał z właściwie stokowego Night Warriora od Tokyo Marui. I okazuje się, że tych Night Warriorów, cóż, na przestrzeni kilkunastu lat nabył dość sporo. Dlatego złapałem się za głowę, gdy pewnego pięknego środowego wieczoru przyjechałem na AWF komuś oddać klamkę albo od kogoś klamkę wziąć, a Rafał zaskoczył mnie potężnym kartonem pistoletów, części, magazynków i wielu innych różnych dziwnych rzeczy.
Włos mi się zjeżył na głowie, gdy przejrzałem cały ten karton i okazało się, że w środku jest chyba 8 Night Warriorów w różnym stanie. Niektóre działające, niektóre częściowo kompletne, inne kompletnie niekompletne. Różne ciekawe części, natomiast bez jakiegoś specjalnego pola do popisu. Nie było czasu, żeby coś zamawiać, nie było czasu, żeby kompletować koszyki, kombinować, zmieniać mechanizm, ściągać części i tak dalej. Nawet na to, żeby pisać po znajomych, czy ktoś coś ma. Dlatego sprawa była prosta. Muszę złożyć zapasówkę, ale jednak sprawną i skuteczną z tego, co po prostu mamy. Powiem szczerze, że i tak przy zasobie części i magazynków, jakimi Rafał dysponuje, poczułem się troszeczkę jak dzieciak w sklepie z zabawkami. Znaczy tak, to fajne, to spoko, to nie. Próbowałem <laughs> jakoś rozłożyć te wszystkie części tak, żeby po prostu wziąć pod uwagę te, które być może wykorzystam i te, których na pewno nie wykorzystam. Finalnie i tak jeszcze się z Rafałem zgadywałem, żeby oddał mi części, które mu już zwróciłem, żeby sobie troszeczkę odgruzować pokój, bo okazało się, że coś tam jest potrzebne. Tak czy inaczej, po pierwsze, co znalazłem w tych jego częściach? Znalazłem komplet Gardera, jeśli chodzi o zamek oraz ramę. I tutaj tak, mógłbym faktycznie wykorzystać zamek od Gardera, aluminiowy, natomiast w klasiku mamy Colta, a więc pistolet z płaskim magazynkiem mieszczącym niewiele gazu. Szczerze powiedziawszy, przy okazji przy dynamice Actionera taki ciężki zamek nie jest wskazany. Owszem, on nie jest tak ciężki jak jakiś stokowy zamek od Armiaka, od KJW, natomiast jednak mamy dużo plastikowych zamków od Night Warriora. Dlatego podstawowe elementy pistoletu skonfigurowałem właśnie w taki sposób. Mamy lower od Gardera, naprawdę fajny lower. Tego się nie spodziewałem. Garder robi różnej jakości elementy, z tym lowerem no też powiedzmy nie było jakoś super mega kolorowo, to nie jest absolutnie drop-in część, o czym Rafał się przekonał, bo sam próbował złożyć coś na tym kicie Gardera, no i wyszedł z tego taki raczej pistolet wystawowy, który gdzieś tam na naszych actionerowych eventach po prostu stał na stoliczku jako reprezentant klasy sprzętowej Classic. Natomiast jednak tak, wykonanie tego lowera jest naprawdę fajne. Zamka również, z tym, że z zamkiem jest lekki fuck up. W sumie muszę go znaleźć, żeby wam pokazać, bo to jest naprawdę śmieszne. Oto zamek Gardera. Fajny, no ciężkawy niestety, jak wspomniałem, ale fajny, ładny, ładnie wykonany, dość precyzyjnie, a fuck up jest tutaj. <laughs> Piękne. No ewidentnie gdzieś tam na jakiejś formie chcieli przyoszczędzić, bo wątpię, żeby tego po prostu nie zauważyli.
No jest tu kawałek oznaczeń i nagle wjeżdża ryflowanie. Coś niesamowitego. Tak czy inaczej, nie użyłem tego zamka, użyłem zamka właśnie plastikowego stock Tokyo Marui i uważam, że to jest dobra decyzja, bo on po prostu zasuwa szybciej i mniej klepie. Wracając do lowera, jest wykonany bardzo podobnie do zamka, bardzo ładnie wykończony. Anoda jest naprawdę fajna. To jest aluminium, on nie był przesadnie ciężki. Mam cichą nadzieję, że mimo wszystko, no dobra, praktycznie na pewno jest cięższy od lowera fabrycznego plastikowego. 1911, jeśli chodzi o Tokyo Marui, jest konstrukcją dość specyficzną, bo w przeciwieństwie do Hi-Capy lower jest z plastiku. Hi-Capa ramę ma metalową, chwyt ma plastikowy, ramę dość ciężką, natomiast lower w kolcie jest plastikowy, jest za to znalowa wkładka. Zwracam uwagę na tą wagę, ponieważ no, jest to pistolet mimo wszystko z pełnym zamkiem. Nie może być zbyt lekki. I takie stokowe Tokio, no to jest pistolet, po prostu lekki pistolet, który będzie się jakoś tam szarpał. Starałem się go możliwie dociążyć, o to przede wszystkim chodzi w klamkach do Classica, w actionerowych, no i w sumie w palnych też. Gdy już wybrałem główne, duże komponenty pistoletu, przyszedł czas, żeby to wszystko pouzbrajać. No i jeśli chodzi o lower, o mechanizm, nie miałem niestety specjalnie dużego pola do popisu, to znaczy Rafał w swoich częściach miał wyłącznie stokowe mechanizmy od Night Warriora. Wybrałem więc taki, który był w najlepszym stanie. Może nie nowy, bo Rafał posiada też pistolety po prostu fabrycznie nowe, ale uznajmy, że to jest taka jakaś klamka ostatniej szansy i nie będziemy jej ruszać. Natomiast mechanizm, który wykorzystałem, sprawia wrażenie niewyeksploatowanego. Jestem przekonany, że jako zapasówka, jako klamka, która ewentualnie miałaby się przydać w jakichś bardzo przykrych okolicznościach, to w zupełności wystarczy. To Tokio, no powiedzmy sobie szczerze, no nie jest idealne. Pada i jest coraz gorzej u nich z jakością. Zarówno materiałów, jak i wykonania i tak dalej, i tak dalej, ale mimo wszystko to powinno wytrzymać. I myślę, że póki co wytrzyma. Kiedyś tam wrzuci się tutaj tą stal również. Pobawiłem się trochę konfiguracją. Stwierdziłem, że jak już składam relatywnie customowy pistolet, to zrobię go takiego, żeby jeszcze jakoś się prezentował, żeby w jakiś sposób był fajniejszy niż jakieś tam zwykłe 1911. Dlatego też wrzuciłem slide stop od Goldmatcha. Oczywiście nie będzie się go używać, bo klamka ma short stroke, nie jakiś strasznie pokaźny, ale mimo wszystko spory. On jest tu po to, żeby być dodatkowym podparciem pod kciuk. Myślę, że to jest dość fajny feature. W razie czego Rafał to sobie wyjmie, a dodatkowa cecha, która moim zdaniem jest na plus, to jest możliwość wybicia tego slide stopa palcem, a nie dodatkowym narzędziem. Night Warrior ma tą część slide stopa licującą się z ramą, no i bez jakiegoś kluczyka bardzo ciężko jest to wypchnąć. Tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Bezpieczniki są fabryczne. W tych Night Warriorach jakoś tak się składa, że da się je relatywnie fajnie spasować. Oczywiście nie idealnie, natomiast jest dość w porządku, one są sztywne, fajnie klikają.
I rzecz jasna działają, no bo muszą, absolutnie muszą działać. Zabawiłem się, jeśli chodzi o bezpiecznik dociskowy. Fabryczny, powiedzmy, że mógłby być wygodniejszy. To jest taki jak w 5.1 ma tu taki garb. A ja znalazłem bezpiecznik od Goldmatcha. Płaski. I zdecydowałem, że spróbuję go tu wstawić. Może jakoś uda mi się troszeczkę uergonomicznić ten chwyt. Chciałem też nad tym trochę popracować. Fabryczne okładziny od Night Warriora są śliskie, nie są specjalnie jakieś antypoślizgowe. W związku z powyższym całościowo chciałem też to poulepszać. Bezpiecznik dociskowy od Goldmatcha zablokowałem, on jest nieruchomy. No i powiem Wam, że to dało fantastyczny efekt. Jeszcze z aluminiową, metalową ramą, która dość fajnie gryzie tutaj w palce. Chwyt tego pistoletu jest super. Ja bym z tego strzelał po prostu jak nic. Zaczynam się przekonywać również do blokowania tych bezpieczników, bo tu faktycznie feeling jest zupełnie inny, bardziej zwarty, taki sztywny. Naprawdę fajne efekty to dało. W mojej openówce też sobie muszę ten bezpiecznik zablokować. No i poza tym, jeśli chodzi o chwyt, okładzinki. To była moja samowolka. Na zasadzie, że wydrukuję okładziny z jakiegoś tworzywa styrenowego i zrobię na nich stippling, bo chcę, żeby to była klamka niepowtarzalna. No i dodatkowo mamy tutaj jeszcze dość fajny walor antypoślizgowy, naprawdę fajnie to wyszło. To jest mój klasyczny wzór taki autorski. No i myślę, że faktycznie ta niepowtarzalność, jakieś tam walory wizualne zostały tutaj dodane. I tak, ergonomia jest naprawdę, naprawdę, naprawdę fajna. Jak już jesteśmy przy chwycie. Mamy tutaj magwell. Jest to może nie najpiękniejszy wydruk. Robię to absolutnie na faście, na maksa, starając się jednocześnie dać tutaj jakieś fajne feature'y. Tak więc no wydruk nie najpiękniejszy, ale jednak magwell mojego projektu. Tak, brakuje tutaj śrubki, nie będzie jej brakować, gdy z tą klamką skończę. Natomiast jeśli chodzi o magwelle w przypadku 911, no to temat jest śliski. Ja od jakiegoś czasu próbuję wprowadzić tutaj jakąś innowację z mniejszymi lub większymi sukcesami. Jakieś tam magwelle do 1911 już projektowałem, między innymi dla Jędrzeja Sztandery, który też ma klamkę do standardu, do Classica. Do standardu to w ogóle ma dwie, nie licząc palnych. Natomiast magwell, cóż, to jest jego kolejna iteracja. Jest duży, ale jednocześnie starałem się zrobić go w taki sposób, żeby nie utrudniał przechodzenia z podpinania magazynka w chwyt pistoletu. W przypadku 1911 to jest problematyczne. Te magazynki są dziwne, bo mocno wystają z przodu.
Dlatego też tego magwella z reguły nie da się zabudować. Ten w jakiś sposób zabudowany z przodu jest, jest tu jeszcze kawałek tego lejka. Wydrukowałem Rafałowi jeszcze inną wersję, która jest zupełnie otwarta, natomiast ten zabieg był możliwy dzięki, cóż, mojemu dość ciekawemu patentowi, którego chyba Wam jeszcze nie prezentowałem. Mam tutaj magazynek zmodyfikowany, jeden z 35 magazynków Rafała. Dostałem dwa naprawdę ciężkie pudełka wypełnione po brzegi magazynkami w różnym stanie, no i musiałem sklecić z tego jak największą ilość sprawnych magazynków. I przy okazji w większości z nich zaimplementowałem moją stopkę. Jest to rozwiązanie, które projektowałem jakiś czas temu właściwie dla fanu, żeby zrobić coś, nad czym kiedyś tam będę mógł bardziej pracować, rozwijać ten projekt i może faktycznie coś fajnego by się z tego udało zrobić. Dlatego też moja stopka składa się z dwóch elementów. Jest tu wymienny korpus, który jest zamiast fabrycznej stopki. Montuje się go dokładnie tak samo jak fabryczną, a więc na dwa piny trzeba magazynek rozłożyć i założyć ten element. A właściwą stopkę nasuwa się i blokuje śrubką. Tak przygotowany magazynek wystaje z pistoletu dość solidnie i przede wszystkim swoim przodem nie dotyka chwytu. Dlatego też taki magwell mógł być zastosowany i jednocześnie wygoda obsługi tego wszystkiego jest zdecydowanie poprawiona. Naprawdę 1911 bywa tutaj wyjątkowo nieprzyjazne. Te magwelle często są dziwne i różne firmy próbują to robić różnorako. Natomiast z tym patentem jest naprawdę fajnie. Rafał sobie to jeszcze dostosuje pod swoje preferencje. Ja to zrobiłem raczej jako taką samowolkę, ale myślę, że mimo wszystko mu się spodoba. Dobra, magazynek, chwyt to tyle. Cicho. Spust. Spust ciekawy, spust, który może Wam przywodzić na myśl jakieś tam już znane designy. Natomiast nie jest to element, który kiedykolwiek się na moim kanale pojawił. Jest to spust od firmy Nova. Nie wiem, kiedy Rafał go kupił, nie wiem, jak długo w jego częściach przeleżał, był nowiutki, nieodpakowany, a ja stwierdziłem, że go wykorzystam. Standardowo, początkowo, znaczy w ramie od Gardera Rafał sobie zamontował wkładkę od Tokyo Marui i spust również. No i stwierdziłem, ten spust, gdy mamy taki fajny, no to chyba nie jest dobra droga. Tym bardziej, że ten jest oczywiście regulowany. Dlatego spuścik wymieniłem. Siadł naprawdę fajnie, elegancko pracuje. No i jego pracę skonfigurowałem też w dość satysfakcjonujący sposób. Delikatny luzik, nawet nie pre-travel, tylko luzik, żeby zabezpieczyć jeszcze przerywacz, żeby na pewno mechanizm resetował, ścianka. Krótka, gładka, pstrykająca, jasno określona Nie jest to może najgładszy spust, to znaczy on jest taki delikatnie topornawy, nie jest twardy. W sumie nie wiem, ile on waży, może go zważmy. Hop, sasap. 40, no w momencie jak spadł kurek to było jakieś 43, 430 innymi słowy. No 400. Chyba mi się rozładowuje ta waga. W każdym razie, no ewidentnie mamy tutaj wagę spustu poniżej pół kilo. To już jest naprawdę fajny sportowy spuścik. Zobaczmy sobie jeszcze resecik. Zmodyfikowany fabryczny przerywacz. Usunąłem z niego wszystkie zadziory, jakieś takie brzydkie rzeczy i oberżnąłem mu odnogę współpracującą z kurkiem. Więc zrobiłem taki bieda kałkał, powiedzmy coś takiego. No i reset wyszedł fajny. Jest agresywny, nie jakiś bardzo mocny, bo sprężyna trójpalczasta dość specyficzna, o tym powiem zaraz, jest skonfigurowana raczej łaskawie. Natomiast sprawia wrażenie takiego bardzo wyraźnego, potężnego, mocno wyczuwalnego pod palcem, raczej nie jako pstryknięcie, tylko moment, w który on się po prostu podnosi. Ciężko to określić, ale spust jest na pewno bardzo pewny, bardzo selektywny i przy okazji, no, krótki. Nie jakiś bardzo krótki, ale myślę, że w zapasówce będzie w zupełności wystarczający. Czy jest coś jeszcze, co trzeba powiedzieć o lowerze? Tak, no właśnie, ta sprężyna trójpalczasta. Ciekawa, ponieważ nie od Gardera, nie od Kaukau, a od Clarence'a Laja. A więc jest to Seal Spring firmy CL Project Design. Element, który jest czysto teoretycznie zaprojektowany specjalnie do Night Warriora i dostosowany idealnie, że pistolet działa bezbłędnie, ale mimo wszystko ten spust jest dużo, dużo, dużo gładszy niż w stoku. Same bajki, to znaczy te sprężyny chłopaki podejrzewają, że w transporcie się jakoś poodginały. Kiedyś mieli fazę, że zamówili sobie każdy po takiej sprężynie i testowali. No i niestety, ale one są często skonfigurowane nie najlepiej. To znaczy prawy pazur jest dość lekki, zdecydowanie moim zdaniem za lekki, żeby jeszcze zapewnić bezawaryjną pracę przerywacza. Musiałem to troszeczkę podostosowywać, ale wiecie co? Jak już to wszystko ogarnąłem, no to jest naprawdę fajna sprężyna. Fakt faktem wymaga regulacji, to było oczywiste, że będzie wymagać regulacji. Nie istnieje sprężyna trójpalczasta, która jest dostosowana fabrycznie do każdego setupu, do każdego mechanizmu, do każdego pistoletu. To jest po prostu niemożliwe i tak się nie da. Natomiast po regulacji to jest elegancka sprężynka, naprawdę daje fajne efekty i przy okazji pistolet działa bezawaryjnie. Elegancko się wszystko blokuje, fajnie klika, lekko, zwiewnie, ale mimo wszystko pewnie.
No, jest to opcja dość ciekawa. No dobra, przejdźmy sobie teraz do uppera. No i jeśli chodzi o upper, to po pierwsze fabryczny, tokijski, plastikowy zamek. Lekki, szybki, zwiewny. Co poza tym blowback unit. No przydałby się jakiś lżejszy, powiedzmy sobie szczerze. I na szczęście w częściach właściciela znalazłem jakiś lżejszy. Jaki? Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za blowback unit. Część z tych elementów jest dość wiekowa, często niejednokrotnie w ogóle nieużyta. Jest aluminiowy, nie jest najlżejszy, ma pełny aluminiowy tłok, ale na o-ring, nie jest portowany i można mu skrócić skok gazu, bo gdzieś tam mi się przewinęła też ta wkładka właśnie, która mogłaby ten skok gazu ograniczyć. Ciekawe, nie jest najlżejszy. Wolałbym, żeby to był ultralight od Edge'a, ale mimo wszystko już dał naprawdę fajne rezultaty względem naprawdę ciężkiego stoka. Dysza. Ponownie CL Project Design. Dysza wyglądająca na bardzo pancerną, wykonana ewidentnie z jakiegoś zbrojonego tworzywa, zapewne nylon z włóknem węglowym, czyli coś na kształt gardera. Natomiast budzi moje zastrzeżenia, jeśli chodzi o wykonanie, to znaczy jest kiepsko wykończona. Wlot gazu chociażby miał nadlewki, wystawał tam plastik w środku, musiałem to troszeczkę poprzycinać. Uzbroiłem ją w części od fabrycznego Tokio. No i bardzo fajnie się uszczelniła z tym tłokiem. Pracuje naprawdę bardzo płynnie, jeszcze ze 140 od AIP z prężynką. Zupełnie fajnie. Będzie na pewno wytrzymała, a w zapasówce to już w ogóle w zupełności wystarczy. Co dalej? No, przednia część pistoletu, która trochę krwi mi faktycznie napsuła. I jest tu parę ciekawych elementów. Parę ciekawych elementów, które niezbyt ciekawie się zgrały, <laughs> jeśli chodzi o łożysko, prowadnicę i plug. Znalazłem nagle jakimś dziwnym trafem zestaw Masterpiece'a. Rafał kiedyś go sobie musiał kupić i o nim najwidoczniej zapomniał albo myślał po jakimś czasie, że to fabryczne Tokio, bo to jest element dość podobny do fabrycznego łożyska. Te zestawy są sprzedawane właśnie w taki sposób, że jest łożysko oraz plug. No ale jednak jest to stalowe, ładne łożysko, dużo fajniej wykonane od fabrycznego. A plug z kolei, owszem, też jest fajnie wykonany, jest stalowy, dość ciężki, ale trudno. Jego najfajniejsza cecha to jest miejsce na prowadnicę. No i tutaj właśnie zaczynają się schody, jeśli chodzi o prowadnicę i plug. Plug z jakiegoś powodu siedzi dużo płycej niż moim skromnym zdaniem powinien, bo powinien wystawać tak, żeby się licować z barrel nutem. Nie jest to problem, jakby to kompletnie nic nie robi, to łożysko i tak jest zablokowane tutaj bardzo dobrze tym plugiem. Mimo wszystko, no jakoś tak estetycznie mi to nie leży. Nie leży mi natomiast dużo bardziej jakaś za krótka prowadnica.
Domyślam się, że będzie mnie to wnerwiać do tego stopnia, że wydrukuję podkładkę, żeby ją wstawić między dwie skręcane jej połówki i ją troszeczkę wysunąć. No ale dziwnie, że tak wyszło, bo to jest element Airsoft Masterpiece. Jestem przekonany, że raczej dedykowany do fabrycznych zamków niż do zamków Masterpiece'a albo Edge'a. Fakt faktem, że absolutnie wszystkie ich zamki mają też wcięcie na zablokowanie barrel nuta. No ale jakoś dziwnie to wyszło we wzorcowym elemencie. Nietypowe. Co tu jeszcze jest? Lufa zewnętrzna. Lufa zewnętrzna to była rzecz, która absolutnie nabroiła najbardziej. Jest to stalowa lufa. Lufa od Masterpiece'a, non-recoil, ale dostosowana właśnie do łożyska. Bardzo ciekawa sprawa, nie miałem pojęcia, że Masterpiece coś takiego robi. Ponownie, po prostu była w pudełku Rafała. <laughs> Bardzo co ciekawe. No i od razu zdecydowałem, że jej użyję. Pistolet był bardzo lekki, a ta stalowa lufa dała mu fajny ciężar z przodu, nie jest ani za lekki, ani za ciężki, jest teraz po prostu idealny w sam raz. Natomiast jednak no rzucała mi kłody i to solidnie. Dziwne było, gdy zacząłem trochę z tego pistoletu strzelać, już miałem ogarniętą pneumatykę, już wszystko było szczelne. Już skróciłem również zbijak, bo to jeszcze była dziwna kwestia, że z jakiegoś dziwnego powodu rama Gardera dedykowana do Night Warriora od Tokio, jedno z drugim po prostu nie bardzo chciało działać, jeśli chodzi właśnie o ten zbijak. Magazynek musiał siedzieć pod jakimś dziwnym kątem, dalej, bliżej, cholera wie. No i niestety, ale strzelało raz mocniej, raz słabiej, a więc zbijak był za długi. Natomiast jednak no, lufa była dużo gorsza, ponieważ lufa powodowała, że cały ten zamek był jakby cofnięty, nie dojeżdżał, tak? Tak. W tym miejscu miała za dużo materiału, tak samo również po drugiej stronie, co skutkowało tym, że po pierwsze ten zamek był mniej więcej tak, był niedomknięty cały czas i przy strzelaniu leciały chmury gazu. Nieduże, ale jednak były takie odpryski jakby po boku, ewidentnie wydobywające się z łączenia dyszy i komory. I to było bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bo jak wspomniałem, dysza szczelna, głowica szczelna, magazynki porządne z gazrutem Ninebola, z przeselekcjonowanymi zaworami, co też dość długo zresztą robiłem. No i mimo wszystko syfonowała. Wyszło, że trzeba było zebrać dobrze ponad milimetr materiału z tej lufy, żeby ten zamek się domykał odpowiednio. I to było naprawdę bardzo dziwne. Ale po ustabilizowaniu komory, komora jest stokowa Tokyo Marui, do tego jest żółta gumka od Maple Leafa Autobot oraz lufa chyba Ninebola.
Jest elegancko. Cały zespół lufy jest sztywniusieńki, bardzo fajny, pistolet jest właściwie bezklekotliwy. Zamek pracuje płynnie, szybko odbija. Short stroke jest AIP, bo Rafał po prostu taki miał, stwierdziłem, że jak ma, no to wrzucimy. No i to jest chyba właściwie wszystko, jeśli chodzi o tą klameczkę. Taka pogadanka dzisiaj, może trochę przynudna, ale musicie przyznać, że pistolet jest naprawdę wyjątkowy. Mimo tego, że był naprawdę z doskoku składany, to prezentuje się naprawdę fajnie. I naprawdę fajnie również będzie strzelać. No to weźmy sobie tą magazynkową abominację i zobaczmy. <laughs> To było dość śmieszne. Tak, właśnie skończył mu się gaz i tak dziwacznie go wypluł. <laughs> Co również świadczy o tym, że pistolet jest ewidentnie szczelny. Śmiga fajnie, ma szybki, punktowy odrzut. Jest w nim trochę energii, bo jednak ten blowback unit nie jest jakiś super mega lekki. Również mamy tutaj ten stalowy plug, ale co ciekawe, stalowe łożysko lufy i stalowy plug całkiem fajnie tą wagę równoważą, to znaczy klamka pracuje naprawdę liniowo, nie skacze, nie rzuca się. Ciężka lufa również robi tutaj robotę. No słuchajcie, magazynków mam dużo, więc postrzelajmy sobie z tego jeszcze trochę. Mam tutaj jeszcze taką ciekawostkę, jeśli chodzi o magazynek. Jest to ponownie magazynek Tokyo Marui. Najzwyklejszy, najprostszy, ale ze zmienioną stopką. Stopka do 1911. Naprawdę się tego nie spodziewałem. Tymczasem w częściach Rafała znalazłem zestaw trzech stopek gumowych od firmy PTS. Mają dość ciekawy design pod tym względem, że są wygodne, żeby szybko przejść właśnie z podpinania w chwyt. Całkiem fajnie ktoś to przekminił. No i są z gumy. Z gumy naprawdę bardzo elastycznej. One są takie niby treningowe, tak jak producent opisał, ale myślę, że spokojnie można ich używać po prostu zamiennie jako takie troszeczkę fajniejsze rozwiązanie. Mimo tego, że stopka jest standardowa, a więc wystaje dość sporo z przodu, to z tym magwellem funkcjonuje ten magazynek odpowiednio. Wszystko się elegancko wpina, ponieważ ona się trochę dogina i <laughs> pasuje. No to zobaczmy, jak z takim magiem będzie strzelać nasz customik. Dokładnie tak samo, no bo technicznie rzecz biorąc to jest właściwie taki sam magazynek. Fajnie wyszła ta klamka. Naprawdę mi się podoba. Jak na coś montowane tak bardzo z doskoku, no to fajnie to wyszło. Naprawdę fajnie to wyszło. Znowu sobie poobcowałem z nowymi ciekawymi elementami, a Rafał ma zdecydowanie niepowtarzalną zapasówkę. No i tak tych magazynków też troszeczkę było.
Słuchajcie, w tym miejscu kończę ten materiał. Mam nadzieję, że się Wam podobał i standardowo jak po każdym moim filmie. Zapraszam na wszystkie grupy na Facebooku. Zapraszam do obczajania kanałów polecanych, które ja Wam polecam, oraz kupowania moich produktów. To wszystko. Dzięki i cześć.